Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej i dziś dam Ci jedną z najcenniejszych lekcji biznesowych. W biznesie jestem od dwunastu lat i uważam, że każda osoba, która myśli o założeniu własnej firmy albo już tą firmę prowadzi, powinna tą lekcję otrzymać. I nagrałem ten materiał z tego względu, że ostatnio widzę reklamy typu hej, zarobiliśmy cztery bańki w ostatnim roku. Fajnie, ale my nie wiemy, ile masz tutaj faktycznego zysku. I niestety większość ludzi nie odróżnia obrotów od zysku, łykają wszystko jak pelikany i jeżeli widzą kogoś w sportowym samochodzie, to od razu mu z miejsca ufają. Dlatego dzisiaj pokażę Ci, dlaczego robienie sobie niepotrzebnych kosztów w firmie tak naprawdę nie ma sensu. Serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwsza i najważniejsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to jest różnica pomiędzy obrotem a zyskiem. Jeżeli widzisz reklamę, zarobiliśmy w zeszłym roku na Allegro cztery miliony złotych, to ta osoba Ci mówi, że miała sprzedaż na poziomie czterech milionów złotych. To nie oznacza, że ta osoba ma tyle zysku. Zysk nie jest ważny, zysk jest najważniejszy. A zysk takiej osoby może być na poziomie stu albo dwustu tysięcy. I popatrz sobie na sklepy, które sprzedają komputery. Masz komputer, który kosztuje, nie wiem, sześć siedem tysięcy. Zrobienie miliona czy dwóch milionów obrotów w takim sklepie nie jest specjalnie wyczynem. Ale zysk takiej firmy wcale nie jest duży. Porozmawiaj z kimś, kto takie komputery sprzedaje. Dodatkowo jeszcze dochodzą koszty takie jak wysyłka, obsługa, personel, podatki i naraz się okazuje, że takiej osoby zostało bardzo mało na koniec, ale obróciła wielką kasą. I niestety większość ludzi, szczególnie początkujących na takim YouTubie, nie rozumie tej różnicy. I to, do czego ty powinieneś dążyć, to przede wszystkim jak największy zysk, a jak najmniejsze koszty. Niestety, kiedy firma się rozwija, naturalną częścią tej, tego rozwoju jest zwiększanie kosztów. Oczywiście są firmy, których głównym celem i strategią jest rozwój, ekspansja, nie wykazywanie jak największych zysków, tak? I wtedy inaczej się buduje firmę. Wtedy może twoja firma nawet być na minusie przez powiedzmy kilka lat, co w Polsce jest bardzo trudne do zrobienia, ale w Stanach tak, tak się robi, tak? Czyli spółka typu właśnie wzrostowa, ona może generować e, bardzo duże koszty ze względu na to, że ona po prostu się bardzo dynamicznie rozwija. I po pewnym czasie ona e, z, trochę się zmieni i naraz okazuje się mega rentowna, rentowna, tak? Przykładem był Amazon. Amazon przed bańką dotcomów właśnie to była spółka, która cały czas generowała koszty, ona nie generowała żadnych zysków, albo te zyski były minimalne. A potem, kiedy pękła bańka dotcomów i zaczęto naciskać na Jeffa Bezosa, on trochę spółkę przerobił i naraz okazało się, że zaczęła wyko-, wy-, po prostu generować zysk. Dziś główny zysk w Amazonie to nie jest sprzedaż produktów, tylko usługi chmury.
które swoją drogą nie są najtańsze na rynku. W każdym razie musisz przede wszystkim zrozumieć, czym jest obrót, a czym jest czysty zysk. W firmie takiej, jaką ja prowadzę, zysk jest dużo większy niż w takich firmach, gdzie obraca się, nie wiem, komputerami albo tego typu produktami. Mój produkt jest wirtualny. Ja nie mam kosztów produkcji tego produktu, tak? Więc ja poświęcam swój czas, ale nie mam kosztów produkcji, nie mam kosztów wysyłki. Ja też mam swoje koszty, bo nie wiem, pracuje ze mną zespół ludzi i to też są dla mnie koszty. I też mam koszty reklamy, ale i tak faktyczny zysk jest dużo większy niż w takich firmach, które na przykład handlują na Allegro. Ok? Więc to jest pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć. I teraz jedna z rzeczy, którą musisz właśnie robić w swojej firmie, to jest cięcie tych kosztów, które są niepotrzebne, a generowanie największego zysku. Ale też bardzo częstym błędem, które robią firmy, które po prostu mają problemy, to jest taki, że obcinają budżety na marketing. Jeżeli dzięki marketingowi, dzięki temu, co robisz, tym, tym twoim działaniom, generujesz zysk, to obcinanie budżetów na marketing to jest jedna z najgorszych rzeczy, którą możesz zrobić. To może ci zabić firmę. I to ja też w pewnym momencie przeżyłem. W momencie, kiedy chciałem uzyskać jak największą rentowność, postanowiłem, że będę również um, obcinał koszty reklamy i będę się opierał głównie na przykład o ruch organiczny. I to praktycznie zabiło moją firmę. Z tego względu, że okej, reklama kosztuje mnie, ale dla mnie, ja nie patrzę na reklamę jako koszt, tylko patrzę na to jako inwestycję. Ja wydaję pieniądze, żeby zarabiać jeszcze większe pieniądze, żeby budować jeszcze większą społeczność, jeszcze większą listę adresową i tak dalej, i tak dalej. Żeby mieć jeszcze większą bazę klientów. Więc dla mnie reklama z jednej strony w takim sensie księgowym jest to koszt, ale z drugiej strony jest to pewnego rodzaju inwestycja, bo dzięki właśnie temu zarabiam dużo. I nie wyobrażam sobie właśnie rozwijania biznesu bez reklamy i z tego bym nie chciał rezygnować. Ale jest to pewnego rodzaju koszt. I teraz tak, żeby pokazać Ci, jak rozwijał się Amazon, opowiem Ci pewną historię. Jeff Bezos, kiedy właśnie był na początku swojej drogi, kiedy właśnie zaczął rozwijać Amazon, to oni zamiast wynajmować jakieś, wiesz, super wypasione biuro, wynajął totalną spelunę gdzieś obok Lombardu, gdzie naprawdę było strach postawić samochód i oczywiście miał tam pracowników, ale ci pracownicy potrzebowali jakie, jakiegoś biurka. No i Jeff Bezos poszedł na drugą stronę ulicy i chciał kupić biurka dla swoich pracowników. Ale zauważył, że drzwi są tańsze. Więc zaczął kupować drzwi i do tych drzwi po prostu dokręcano takie nogi, tak? Takie drewniane nogi dokręcano. I w pewnym momencie okazało się, to już była firma, która generowała pięćdziesiąt milionów dolarów tam obrotu rocznego, więc to nie była taka firma, która dopiero startowała i było jej prawdopodobnie stać na, na te biurka, ale Jeff Bezos był absolutnym mistrzem obcinania kosztów.
I w pewnym momencie oczywiście mogli te wszystkie biurka wymienić, ale on tego nie zrobił. Żeby pokazać ludziom, że to, czy oni mają takie, a nie inne biurko, nie ma znaczenia. To, co ma znaczenie, to to, żeby klient był zadowolony, żeby miał szeroki wybór produktów w niskiej cenie i żeby była bardzo szyb- duża szybkość dostawy, tak? I na tym mu zależało. Postawił klienta w centrum. Jego celem było przede wszystkim inwestowanie pieniędzy tam, gdzie może jego firma na tym zyskać, a nie inwestowanie do wewnątrz firmy. Okej, ty możesz kupić super biurka dla swoich pracowników, najlepsze komputery, najlepsze krzesła i tak dalej, ale pytanie, czy to się przełoży na większe zyski. Albo okej, nawet jeżeli oni będą troszeczkę produktywni, bardziej produktywni, to czy to jest na tyle warte, czy ta gra jest w ogóle warta świeczki, żeby w to inwestować. Niestety większość początkujących przedsiębiorców tego nie rozumie. Biorą sobie na przykład pieniądze z, z budżetu tam, nie wiem, jakieś dofinansowania z Unii Europejskiej albo z, z innych miejsc. I ja uważam w ogóle, że to jest największy błąd, jaki można zrobić, ponieważ jeżeli ktoś ma żyłkę przedsiębiorcy, to nie potrzebuje żadnej pomocy, tylko mu nie przeszkadza, a on sobie da radę. A jeżeli ludzie dostają na, nie wiem, na wstępie pięćdziesiąt tysięcy złotych i muszą to w jakikolwiek sposób wydać, to co oni robią w pierwszej kolejności? Oni w pierwszej kolejności hulają po Ikei, kupują najlepsze biurka, kupują komputery, tak? Oczywiście to musi być komputer z nadgryzionym jabłkiem, to musi być, nie wiem, wypasiona kamera, wypasiony aparat i zaczynają działać. A to, co powinni ci ludzie zrobić, to nie wiem, wziąć swoją starą komórkę i na przykład nagrywać na YouTubie i zobaczyć, czy w ogóle to, co mówią, ma sens. Albo, nie wiem, cokolwiek robić, żeby przetestować rynek. Nie potrzebujesz tych wszystkich drogich rzeczy, o których ty myślisz. I no niestety, dzisiejsza przedsiębiorczość jest zabijana właśnie przez to, że ludzie na samym wstępie, kiedy dopiero zaczynają budować swoją firmę, mają bardzo duży dopływ kapitału. Oczywiście, jeżeli ktoś ma łeb na karku i dostanie odpowiednią, odpowiedni zastrzyk gotówki, to on z tego zrobi jeszcze więcej gotówki. Ale jeżeli ktoś nie nadaje się do przedsiębiorczości, ale wziął kasę, ponieważ dawali za darmo, albo, nie wiem, wygrał jakiś konkurs, to w tym momencie ta osoba to i tak przepuści. To są pieniądze wydawane w błoto. Co innego jest dofinansować, zamiast dawać te pięćdziesiąt tysięcy początkującemu przedsiębiorcy, jest gościu na rynku pięć lat, dajemy ci pięćset tysięcy, ale zatrudnij ludzi i rozwiń swoją firmę. Wtedy to ma sens, bo jeżeli ta osoba już jest pięć lat na rynku, to jest spora szansa, że ta osoba znalazła sposób na to, żeby zarabiać pieniądze. Jeżeli ona dostanie dopływ kapitału, ona sobie zatrudni ludzi, ona się rozwinie i jest szansa, że po prostu pociągnie tą gospodarkę i też w ten sposób państwo na tym skorzysta po prostu, bo wrócą większe podatki. Ale tak jak mówię, że Bezos naprawdę sporo mnie nauczył w sensie tego, w jaki sposób do pewnych spraw podchodzi i dzisiaj w Amazon to jest bardzo duża firma, a oni nadal mają biurka zrobione w taki sposób. Trochę inaczej niż kiedyś, tak? Bo kiedyś to była totalna prowizorka. Dzisiaj nawet śmiali, że Bezos nie jest najlepszym stolarzem na świecie, ale dzisiaj dalej działają w taki sposób, bo to jest część kultury Amazon, która pokazuje, że Nieważne jest to, ile ty, nie wiem, zainwestujesz wewnątrz firmy na głupoty, na zabawki, na wydatki to, totalnie niepotrzebne. Ważne jest to, czy ten klient ostatecznie będzie chciał u ciebie kupować. I fajny cytat znalazłem, e, czytając artykuły na temat Bezosa, w którym powiedzieli tak, że oni stosują najgorsze i najbrzydsze rozwiązania, jakie są, pod warunkiem, że one działają. Tak długo, jak one działają. Co oznacza, że celem nie jest na przykład zrobienie najpiękniejszej, najładniejszej, najbardziej wypasionej strony na świecie. Celem jest to, żeby ten klient jak najszybciej kupował i wydawał jak, naj, jak najwięcej. Jeżeli to rozwiązanie jest brzydkie, ale ono działa, to nie ma sensu, żeby go zmieniać. Ja codziennie dostaję informacje typu: Adrian, zauważyłem, że masz brzydką stronę w internecie. Musimy ją zmienić. A ja przez lata nawet nie miałem tej strony, a zarabiałem pieniądze. Więc pytanie, czy ja muszę w to zainwestować? Okej, ja mogę wydać trzy, cztery, pięć tysięcy, to nie jest problem dla mojej firmy. Na zrobienie ładnej strony. Będę miał ładną stronę, no i co z tego? Jak to i tak nie działa? To i tak nie sprzedaję. Moim celem nie jest to, żeby strona była najładniejsza, tylko moim celem jest zrobienie takiego landing page'a, takiego squeeze page'a, takiej oferty, takiego systemu, który będzie działał niezależnie od tego, czy jest to brzydkie, czy to jest ładne. Jeżeli to jest brzydkie i to działa, tak ja potem zrobię to, z tego coś ładnego, to jest szansa, że będzie działać lepiej. Albo gorzej, właśnie z tego względu, że grafika, treść i to wszystko, że jest takie wypasione, będzie odciągało uwagę klienta od tego, co ma zrobić, a on ma podjąć decyzję o zakupie. Więc niestety większość osób tego w ogóle nie rozumie i stara się inwestować w jak najlepsze rzeczy. Nawet ja to widzę ostatnio na YouTubie, tak? Ludzie próbują, nie wiem, kupować najdroższe kamery, najdroższe obiektywy, super ekstra robić cięcia i tak dalej, ale to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, czy, czy to jest dobry content. Zobacz, ja teraz siedzę sobie gdzieś tutaj w moim biurze, nie ma tutaj za mną, nie wiem, no dobra, są książki, ale nie ma jakichś tutaj zupełnie jakichś, nie wiem, wypasionych luksusów. Ale oglądasz ten materiał, bo chcesz mnie posłuchać, bo chcesz się czegoś nowego dowiedzieć. Nie, to nie jest program rozrywkowy, to jest program o biznesie, więc to, co, co się interesuje, to jest konkretny content. A to, czy to będzie nagrane komórką, czy aparatem, to nie ma sensu. Ważne jest to, żeby mnie było słychać, żeby byłem, byłem zrozumiały i żebym dawał ci jak najlepszy content. Po to tutaj jesteś, tak? A ludziom się niestety to miesza. I teraz, jeżeli cokolwiek kupujesz, to musisz pamiętać o tym, czy to będzie miało przełożenie, czy to faktycznie jest tym game changerem. Szczególnie jeżeli masz bardzo ograniczony budżet, bo jeżeli masz nieograniczony budżet, nie wiem, Coca-Cola, to sobie możesz kupować różne głupoty. I tak by ci nie pozwolili, ale generalnie masz wtedy pole do popisu. Jeżeli jesteś ograniczony budżetowo, bo dopiero twoja firma startuje, to najważniejszą rzeczą jest zastanowienie się, czy te pieniądze, które ja teraz wydaję, to są pieniądze, które mogą do mnie wrócić z nawiązką. I czy to jest ta rzecz, ta jedna rzecz, którą powinienem robić w tym momencie. Ja mam różnego rodzaju plany, ja mam różnego rodzaju strategie i co kwartał zastanawiam się, czy właśnie to jest ten moment, w którym to powinienem uruchomić. Nie dlatego, że ja nie mam pomysłów, tylko że ja wolę całą swoją energię i pieniądze skupić w jednym kierunku, bo wtedy wiem, że to zadziała. Ponieważ skupię się w stu procentach, popłyną tam największe pieniądze, popłynie tam największa moja uwaga i to może być moim game changerem.
A nie rozpraszanie się na tysiące różnych y, projektów i tak dalej. Więc jeżeli cokolwiek kupujesz, to zastanów się, czy to, co właśnie kupujesz, to jest to, co, czy w ogóle coś w twoim biznesie zmieni. I dam Ci kilka przykładów z komentarzy. Na przykład usłyszałem ostatnio, bo ja tam zauważyłeś pewnie w ostatnich filmach, że rysuję na tablicy i pokazuję różne rzeczy. Zobacz sobie poprzedni film, to będziesz wiedział, o co chodzi. I ludzie mi mówią: Adrian, to już któraś opinia. Weź nie rysuj na tej tablicy, weź kup sobie iPada, najlepiej najnowszego i rób to za pomocą iPada, tak? W końcu cię stać. Jasne, że mnie stać. Dla mnie to nie jest jakiś duży wydatek ten iPad, ale pytanie, czy to cokolwiek zmieni, że nie wiem, będę miał tablet i będę sobie rysował tym tabletem. Nic nie zmieni, ponieważ to, po co ty przychodzisz, to jest wiedza. I ja widząc takie, takie podejście, czy to coś zmieni, ja zadaję sobie pytanie, czy faktycznie oni mają rację i to, czy wymiana, nie wiem, darmowego, darmowej aplikacji na tablet, który kosztuje pięć tysięcy, czy to jest koszt, którego moja firma potrzebuje, czy to jest koszt, który ja muszę ponieść. I oczywiście to nie jest koszt, którego ja potrzebuję i moja firma potrzebuje, więc nie ma sensu, żeby w to inwestować. Następna rzecz. Ludzie mówią, właśnie szczególnie, bo ja to widzę, ja obsługuję różne konta reklamowe i widzę po prostu ludzie, co wyczyniają. I mam klienta i on też ma swojego klienta i mamy konsultację. I teraz mówi tak, ja mówię, nagrajcie takie i takie wideo i powiedzcie w tym wideo taką i taką rzecz. To potrwa dwa tygodnie. Jak to dwa tygodnie? No bierzesz kamerę i mówisz do tej kamery. No nie, bo to trzeba iść do studia, trzeba wynająć te studio, trzeba to profesjonalnie nagrać. Ja mówię, po cholerę. Po cholerę inwestujesz pieniądze w profesjonalne wideo. To nie ma sensu. Naprawdę na etapie, kiedy twoja firma jest mała, to nie ma żadnego sensu. To, co ty musisz przetestować, to bierzesz sobie telefon, nagrywasz pięć różnych wiadomości marketingowych, przedstawiasz problem pod różnym kątem, używając różnych argumentów i sprawdzasz, który argument działa. Okaże się, że cztery na pięć nagrań są do kitu, jedno zatrybi i te jedno nagranie rozwijasz. I w tym momencie, tak, w tym momencie wiesz, że ewentualnie możesz zainwestować większe pieniądze, żeby te wideo zrobić bardziej profesjonalne. Ale gwarantuję Ci, że nawet jak to zrobisz w profesjonalny sposób, to to nie zadziała. Tak samo jakbyś myślał. Po prostu będzie tak, nie będzie wielkiej różnicy. Idealnym przykładem tutaj jest Tai Lopez. Ja mówiłem o tym, że to tak zwany fake guru bardzo często, tak? Nie wiadomo jak jest, ale generalnie dużo ludzi tak uważa, że to jest fake guru. Ale to, co jest niezwykłego właśnie w tej osobie, to jest to, że on telefonem komórkowym nagrał więcej dochodowych nagrań niż ludzie w studiach, które, które, za które płacili tysiące dolarów. On ma telefon, zwykły telefon taki, tak jak ja, zobacz, no yy, iPhone dziesięć potłuczony i tak go nie wymieniam, bo nie ma powodu, bo jeszcze działa.
Bierze sobie po prostu zwykłą komórkę i nagrywa nagrania, materiały na YouTube'a, nagrywa materiały do reklam za pomocą telefonu komórkowego i zarabia miliony dolarów. I czy jeżeli on by teraz zmienił te nagrania na nagrania, nie wiem, w profesjonalnym studiu, to czy on by zarabiał więcej? Nie, prawdopodobnie nie. A jest szansa, żeby zarabiał mniej z tego względu, że jeżeli widzą ludzie, że nagrywa autentycznie z telefonu komórkowego, to mają takie poczucie, że to jest bardziej autentyczne i bardziej wiarygodne. Więc to nawet może mu pomagać. Więc nie ma sensu wydawać pieniędzy tam, gdzie ich nie trzeba. Następna rzecz, historia tego mikrofonu i obiektywu. Wszyscy mi mówili: Adrian, zainwestuj w lepszy mikrofon. Adrian, zainwestuj w lepszy obiektyw. No więc tak zrobiłem. Kupiłem obiektyw, nie wiem, z tysiąc trzysta, mikrofon podłączony do e, takiego systemu, który ten dźwięk oczywiście w odpowiedni sposób wzmacnia. To jest koszt około pięć tysięcy złotych, tak? Więc mamy całkiem spore wydatki. Ja od razu wiedziałem, że to się nie zwróci. No i oczywiście okazało się, że to nie ma znaczenia, ponieważ to, że jest lepszy mikrofon, to jest, że jest lepszy obiektyw, nie wpływa bezpośrednio na to, że jest lepszy zasięg filmów, a przecież o to w tym wszystkim chodzi. Co więcej, możesz zobaczyć sobie moje nagrania archiwalne, gdzie nagrywałem zwykłym wbudowanym, e, zwykłą wbudowaną kamerą w komputer, bez super mikrofonu i te wideo miały po pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Dlaczego? Z tego względu, że to, co ma znaczenie, to jest content, to jest tytuł, to jest miniatura. To ma faktycznie znaczenie. Tak jak mówię, pewne rzeczy nie mają znaczenia i trzeba odróżnić, co da Ci pieniądze, a co Ci te pieniądze po prostu zabierze i zwiększy Twoje koszty. Teraz kolejne pytanie. Czy szybki komputer jest inwestycją, czy jest raczej wydatkiem? Nie jestem w stanie jednoznacznie na to pytanie odpowiedzieć z tego względu, że dla mnie, jeżeli dzięki szybkiemu komputerowi pracuję szybciej, wydajniej, jestem w stanie zrobić więcej projektów, to jest to inwestycja. Z drugiej strony, jeżeli kupuję komputer po to, żeby siedzieć na Facebooku, oglądać YouTube'a czy grać na grach komputerowych, a nie jestem profesjonalistą i nie zamierzam być profesjonalistą, to tak naprawdę jest to wydatek. Więc pomyśl o tym, czy to, co, w to, co inwestujesz, jest dla Ciebie inwestycją, czy jest raczej wydatkiem i jak szybko jesteś w stanie realnie zobaczyć efekty tej inwestycji. Bo często słyszę, zainwestowałem w nowy samochód. Okej, kiedy ci się zwrócił? No, nigdy się mi nie zwróci. No to co jest za inwestycja, co to jest za inwestycja, która się nie zwraca, tak? Przedsiębiorcy mają tendencję do robienia sobie naprawdę głupich kosztów. Przykładem jest to, że firma jest na rynku rok, a taki przedsiębiorca bierze sobie już leasing na samochód. Ja nie widzę nic złego w leasingu, ale pytanie, czy ty potrzebujesz w tym momencie nowego samochodu. Na początku powinieneś jak najbardziej oszczędzać, ponieważ wszystkie wydane pieniądze to jest też utracona szansa. Ponieważ jeżeli ty wydałeś pieniądze na samochód, to ty w tym momencie straciłeś powiedzmy, nie wiem, sto dwieście tysięcy, które mógłbyś zainwestować gdzieś, pozyskać utalentowanych ludzi do swojej firmy i zarobić jeszcze więcej. Więc nie patrz tylko na to, że ty kupiłeś samochód, ok, będę musiał płacić ten leasing, ale też straciłeś pewne okazje, które po prostu ci się wymknęły przez to, że masz wypasiony samochód.
I teraz najgłupszym pomysłem, który ja często widzę u ludzi, to jest taki, że kupują naprawdę drogie fury, wynajmują drogie apartamenty, jeżdżą na jakieś super wypasione wycieczki, żeby zrobić wrażenie na klientach, żeby zbudować autorytet i żeby im sprzedać swój kurs. To jest najgłupsza rzecz, jaką w ogóle widziałem, tak? Niestety, ludzie są jak pelikany, przynajmniej część społeczeństwa, łykają wszystko. I jeżeli widzą gościa w sportowym samochodzie, to zaraz sobie myślą, że on musi być bogaty. No, kiedyś tak faktycznie było, że ktoś, jeżeli miał samochód, był bogaty, ale dzisiaj są oczywiście kredyty, leasingi i tego typu rzeczy, więc wcale nie musisz być aż tak bogaty, żeby mieć... Oczywiście leasingi też trzeba spłacać, ale nie, nie musisz być super bogaty, żeby mieć drugi samochód. Szczególnie jeżeli nie masz rodziny, nie masz dzieci i nie masz jakichś specjalnie, nie wiem, wymagań wobec swojego biznesu. W każdym razie możesz oczywiście w taki sposób pozyskiwać klientów, czyli kupować drogie rzeczy, pokazywać drogie rzeczy, pokazywać swój wypasiony styl życia, nie wiem, chodzić w super garniturach, drogich zegarkach i tak dalej. To jest jakiś sposób. Ale pytanie, czy to jest najważniejsze? Czy lepiej nie zainwestować tych pieniędzy w to, żeby lepiej opiekować się klientem, żeby on miał lepsze efekty, lepsze wyniki, dać mu lepsze doświadczenia po zakupie produktu. Ja sprzedaję swój coaching chyba od października czy listopada zeszłego roku i cały czas od tego czasu dogrywam nowe materiały, cały czas uczę się, jak moi klienci próbują pokonać pewne e, problemy, które ja kiedyś też miałem. Staram się inwestować swój czas i pieniądze po to, żeby oni mieli lepsze i szybsze wyniki.
Hej, hej, Adrian, chciałam Ci tylko powiedzieć, że wykorzystałam to, co mi powiedziałeś ostatnio następnego dnia i pozyskałam nowego klienta, więc to, co Ci zapłaciłam za, <laughs> za kurs, już częściowo mi się zwróciło, więc dzięki serdeczne.
Super, ekstra.
Dobra, i
Dzięki temu, że oni będą mieli lepsze i szybsze wyniki, automatycznie ja mam więcej opinii, rekomendacji, a tym samym pozyskuję więcej klientów, tak? Więc dla mnie lepiej jest zainwestować w klientów, zainwestować w to, żeby oni mieli lepsze doświadczenia, lepsze wyniki, bo to też powoduje, że na dłuższą metę stajesz się wygrany, bo ludzie ci ufają, wiedzą, że dowozisz wyniki, wiedzą, że spełniasz obietnice i w ten sposób oni chcą z tobą być.
Dla mnie nie jest zaskoczeniem już, że szkolenie Adriana wystrzeliwuje człowieka z butów. Ja tu wczoraj przyjechałem, ale ja tu przyjadę znowu, z prostego względu. Jak ja tu przyjadę, ja na tym zarobię, tak? Bo każde sto złotych zostawione u Adriana, no później się przekłada na, na, na znacznie większe zyski. Z tego prostego względu, że Adrian jest nauczycielem, który nie, nie tylko pokaże tobie, w jaki sposób możesz wpływać na twoją relację z klientem, ale po prostu to jest człowiek, któremu dasz scyzoryk i jabłko, on ci zrobi szarlotkę. Tak, tak to wygląda. Dostaniesz gotowy przepis, kopiuj wklej, nie wiedzę do przemyślenia, nie wiedzę do wdrożenia, jeżeli wpadnę na to, jak mam to zrobić, tylko po prostu kopiuj wklej, biorę, robię. To za to właśnie cenię Adriana, dlatego tu będę wracać. To jest nauczyciel dla mnie już wybrany raz. Wystarczy.
Oni potem chcą kupować twoje kolejne rzeczy, twoje kolejne produkty, nieważne ile będą kosztować. Oni chcą po prostu to mieć, bo wiedzą, że można ci zaufać. Tymczasem ludzie po prostu, przedsiębiorcy inwestują właśnie w samochody, tego typu rzeczy i klient jest po prostu skupiony na sobie.
Musisz zrozumieć, że klient jest skupiony na sobie. Jeżeli on widzi twój sukces, to on widzi, ok, dzięki tobie mogę też osiągnąć taki sukces jak ty, albo i większy. Ale on i tak jest skoncentrowany na sobie. Ostatecznie będzie wygrywało to, jak klient yy, będzie, jaki klient będzie osiągał wyniki. Jeżeli klient będzie osiągał wyniki, to też będzie chętnie kupować twoje produkty. Przynajmniej ja mam takie podejście. Daj mi w ogóle znać, czy to, co ja mówię, ma sens, bo ja czasami coś mówię i ludzie patrzą na mnie jak na, na dziwoląga, z tego względu, że ja pokazuję tą taką bardziej prawdziwą stronę biznesu, przedsiębiorczości, która nie zawsze jest taka, jak ludzie sobie myślą, szczególnie ludzie, którzy chcą zacząć biznes. Ale też wydaje mi się, że tutaj jest największa wartość, ponieważ jeżeli zrozumiesz, jak to działa, to potem ci dużo łatwiej będzie. Możesz gonić całe życie za błyszczącym przedmiotem i szukać jakichś magicznych sposobów, dzięki którym staniesz się bogaty, ale gwarantuję ci, że to ci, to ci nigdzie nie doprowadzi. To, co cię doprowadzi do sukcesu, to są faktyczne podstawy, które ty musisz mieć i umiejętności, które musisz zdobyć. Ok. Jeżeli materiał Ci się spodobał, to koniecznie go zasubskrybuj, napisz mi w komentarzu, czy takie materiały powinny się pojawiać na moim kanale, czy powinno ich być więcej, ale też sobie zobacz moje poprzednie materiały, które są nagrywane słabą kamerą, a miały bardzo dobry zasięg, które udowadniają to, że to, co się liczy, to jest content, bo content się obroni. Pozdrawiam. Adrian Kołodziej.